Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na pyszną roladę ze schabu z mięsem mielonym. Robiłam ją jeszcze przed świętami. Jest bardzo krucha, pyszna, soczysta. Polecam. Wypróbujcie sprawdzoną marynatę, około 150 ml kefiru albo zsiadłego mleka, dwie łyżeczki musztardy takie z brzuszkiem, łyżeczkę majeranku, soli około 8 gram, taka solidna łyżeczka z brzuszkiem. W przypadku takiej wagi, gdzie schab waży około 1,3 kg, na kilogram mięsa potrzeba około 6 gramów soli. Dodałam jeszcze trochę papryki ostrej, szczyptę gałki muszkatołowej, chili i dwa posiekane ząbki czosnku. Dla jeszcze lepszego smaku łyżeczka miodu. Schab najłatwiej przeciąć, tak jak widzicie na filmie. Być może są jakieś niedoskonałości, jest troszeczkę grubszy, ale tym się nie przejmujemy. Potem jeszcze tłuczkiem rozbijemy go mniej więcej na równą grubość. Ważne tylko, żeby nie porobić jakichś dziur, a jeśli już się zrobi Wam jakaś dziura, wtedy kawałkiem mięsa rozbitego można tą dziurę zakleić, ale to już przed położeniem farszu. Po rozbiciu schab smaruję marynatą, zawijam w taką roladę, wkładam do pojemnika albo jakiegoś garnka, lepiej szczelnego, bo z czosnkiem to te zapachy będą nam się rozłazić po lodówce. Warto jeszcze ten schab polać resztką marynaty po wierzchu i jeszcze go tak dokładnie pomasować i dopiero wstawić do lodówki na 12 godzin. Następnego dnia przed wyjęciem przygotowuję marynatę. Do podsmażonej cebuli dodaję wkrótce pokrojone drobniej pieczarki, z tym, że nie starte na tarce, żeby wyczuwać ich smak. Można też już na tym etapie dodać troszkę soli, jakieś przyprawy. Dodaję majeranek, mniej więcej około jednej łyżeczki. Rozcieram go w dłoniach, wtedy ma jeszcze więcej tego smaku. Dosypałam też troszkę ostrej i słodkiej papryki czerwonej, mielonej. Zamiast majeranku bardzo dobrze sprawdza się także tymianek, zioła prowansalskie. Ważne tylko, żeby nie przedawkować, nie dawać za dużo przypraw. Bazą farszu będzie surowe mięso mielone, przynajmniej na tym etapie. Dodaję do niego jeszcze Dwie łyżki bułki tartej, żeby dobrze trzymało się w roladzie, było ścisłe. Dobrze sprawdzą się tutaj pokrojone śliwki suszone, żurawina taka przemrożona i do tego oczywiście podsmażone pieczarki. Przyprawiamy jeszcze całość według uznania do smaku solą, pieprzem. No i właśnie takim dobrze wymieszanym farszem smarujemy płat schabu. Potem zwijamy w miarę możliwości ściśle. Jeśli lubicie pieczenie w folii, możecie zawinąć dokładnie w taki rękaw foliowy i wsadzić do naczynia. Ja piekłam w naczyniu pod przykryciem przez pierwsze 30-35 minut w temperaturze wysokiej 190 lub 195 stopni przez 30 minut. Chodzi o to, żeby białko szybko się ścięło i nasze mięso pozostało soczyste. Drugi etap to kolejne 30, może 40 minut w temperaturze 180 lub 185 stopni. Na koniec, żeby roladzie dodać wyglądu, można ją posmarować tym płynem, który zebrał się tam pod roladą, lub po prostu masłem roztopionym z dodatkiem na przykład jakichś przypraw i ponownie wstawić do rozgrzanego piekarnika, tym razem na funkcji grilla, piec około 4-5 minut, to zależy, jak działa wasz piekarnik. Po wyjęciu taką roladę zamykam oczywiście w naczyniu pokrywą, wynoszę w chłodne miejsce i ona sobie tak stygnie pod tym przykryciem. Dobrze wystudzona, świetnie się kroi, smakuje przepysznie. Polecam. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, życzę, kochani, udanych wypieków. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.